Hej, cześć, siemanko, jestem Maciek.
Ja jestem Kuba.
Witamy w programie Autostart.
Dzisiaj przyjrzymy się Audi S4 B5, czyli pierwszej generacji.
Audi S4 B5, czyli pierwszą generację, wprowadzono do produkcji w 1997 roku. S4 była pierwszą sportową wersją popularnej A4. Samochód ten, tak jak jego klasyczna odmiana, występował w wersji sedan i kombi nazwanej Avant. Jedynie w nadwoziu kombi dostępna była jeszcze mocniejsza wersja RS4. Pod maską S4 pracuje 2,7-litrowy silnik biturbo o mocy 265 koni, którego moc przenoszona jest na koła za pomocą napędu AWD Quattro. Auto rozpędza się do 250 km na godzinę, a przyspieszenie od 0 do setki zajmuje mu 5,6 sekundy. Słabą stroną modelu jest bezpieczeństwo. W testach Euro NCAP otrzymał jedynie 2 na 5 gwiazdek.
Na początku oczywiście zajrzymy pod maskę, a w tym samochodzie jest tam bardzo ciekawie.
Mamy tutaj pod maską V6 Biturbo. To jest blok 2,7 litra i generuje ona 265 koni w serii. Także już są to bardzo pokaźne moce.
Tak, tym bardziej, że samochód jest wyposażony w napęd quattro, czyli na 4 koła.
Stoimy teraz przed wersją Avant, czyli wersją kombi po prostu. I tutaj warto zaznaczyć, że wersja RS, która występowała w tej generacji, była dostępna tylko i wyłącznie w wersji Avant, to znaczy nie mogliśmy dostać sedana, tak jak przy SC. S-ki były także w sedanach.
Dokładnie. Wersje S były z natury dosyć takimi topowymi odmianami, więc i wyposażenie nie było biedne. Mamy pełną skórę, mamy automatyczną klimatyzację, radio z wbudowanym Bluetoothem AUX i USB nie jest oryginalne, zostało przez właściciela domontowane. No i oczywiście 4 automatyczne szyby, obszyta skórą kierownica, podłokietnik. Warto zwrócić uwagę na bardzo ciekawie zrobioną gałkę zmiany biegów. Jest naprawdę taka okrągła, krótka, bardzo sportowa. Sześciobiegowa skrzynia manualna. Oczywiście pełna regulacja foteli, regulacja kierownicy, no i prędkościomierz wyskalowany do 280 na godzinę. To są właśnie uroki Eski.
Bardzo fajnym małym akcentem jest logo Audi S na prędkościomierzu, czyli ten mały taki prostopadłościan. Naprawdę fajnie to wygląda i nadaje takiej klasyczności temu samochodowi.
Tak. To samo logo Eski mamy na dole kierownicy oraz tutaj na tej listwie ozdobnej mamy logo Quattro.
Niby siedzimy teraz w Audi S4, czyli w samochodzie powiedzmy sportowym, prawie rodzinnym, Ale oczywiście myślę, że bardzo dużo oglądających ten film i po prostu zainteresowanych naszym kanałem chciałoby wiedzieć coś po prostu o Audi A4 i tym segmencie w Audi. No także zrobimy jednak ten nasz standardowy test schowków, żeby tutaj no, pokazać, jak wygląda ta ergonomia wnętrza. Wiadomo, że dla niektórych będzie to ważne przy zakupie samochodu. Mamy oczywiście zwykły glove box, który jest dziwnie mały, natomiast mamy tutaj cup holdery i jest do niego bardzo łatwy dostęp. Często te glove boxy są jakoś dziwnie od dołu, trudno się do nich zagląda. Tutaj jest wszystko na wierzchu. W podłokietniku, który jest umieszczony bardzo wysoko i jest bardzo wygodny, jest mocno dosyć wysunięty w stronę deski rozdzielczej. Mamy także całkiem pojemny schowek. Tutaj możemy sobie jakieś graty włożyć i bardzo właśnie na plus jest właśnie ten podłokietnik, który jest naprawdę wygodny. Mamy standardowe schowki w drzwiach, które nie są ani duże, ani małe. Tutaj mamy mały schowek jakby pod konsolą centralną. Można tutaj włożyć telefon, jakieś drobne rzeczy. Także miejsca trochę jest, jest w miarę ergonomicznie, natomiast nie spodziewajmy się tutaj jakichś niesamowitych rozwiązań. Robimy standardowy test miejsca z tyłu. Ja jak zwykle jestem przygotowany do jazdy, siedzę normalnie, noga na sprzęgle.
Wsiadamy do S4, rodzinne kombi. Miły gest na wejściu, listwy progowe z wygrawerowanym logiem S4. No i wsiadamy. I miejsca jest, powiem Wam, całkiem sporo. Za wysokim pasażerem normalnie mogę usiąść. Oczywiście nie jest to jakaś powalająca ilość miejsca, mniejsza niż na przykład w Avensisie, którego testowaliśmy tydzień temu, ale no nie jest źle, Wam powiem. Mamy tutaj w tyle fotela fajne takie wyżłobienia na kolana, czyli tymi kolanami nawet wyższe osoby ode mnie nie będą obijały w oparcie fotela. No i co, skórzana kanapa. Miejsce to standardowo jest dość obszerne, mamy też podłokietnik otwierany. No a miejsce środkowe, z nim jest trochę gorzej. No i bardzo, bardzo wysoki środkowy tunel, co może utrudniać podróżowanie po środku. No ale nie oszukujmy się, kto po środku jeździ tak na co dzień? Chyba nikt. Więc miejsce z tyłu w porządku. Stoimy z tyłu S4, oczywiście rodzinne kombi, duże logo S4 na tylnej klapie, ale gdyby nie to logo, no to S-kę byłoby całkiem łatwo pomylić ze zwykłą A4.
Tak, w pierwszej generacji, czyli w B5, nie mieliśmy żadnych pakietów wizualnych, nie mieliśmy żadnych bodykitów. Właściwie wygląda ona dokładnie identycznie jak zwykła A4, oprócz po prostu emblematów No i tego, co jest pod maską, ale tego nie widać.
Tak, z tyłu też warto wspomnieć o wydechu, który tutaj jest dosyć ciekawy.
Tak, nie był tutaj przerabiany cały układ wydechowy. Głównie jest to układ seryjny, natomiast została wywalona strumienica i po prostu zamiast tego o poszerzonej średnicy rura przelotowa oraz tłumik końcowy został przerobiony w taki sposób. Jest to tłumik seryjny. Właściciel nie chciał tutaj zakładać sportowego tłumika przelotowego, ponieważ jak powiedział, po prostu za mocno buczał i został przerobiony po prostu końcówka w taki sposób, żeby odpowiadało to właścicielowi. Także troszeczkę zmodyfikowany układ wydechowy.
Tak, i jeszcze mamy do tego wyrzucony katalizator. No i wydech ładniej brzmi. No i zawsze to trochę tego przepływu powietrza jest on poprawiony. No ale sprawdźmy sam bagażnik w samochodzie. Roletkę mamy. Proszę bardzo, możemy ją schować prawie. No a sam bagażnik jest bardzo, bardzo długi. To trzeba wspomnieć.
Tak, jest naprawdę głęboki i trzeba powiedzieć, że ma bardzo dobre kształty. To znaczy w wielu bagażnikach takich właśnie aut pseudorodzinnych, znaczy pseudorodzinnych, rodzinnych, jakichś kombiaków, możemy w środku zauważyć jakieś nieregularności, co może przeszkadzać po prostu w pakowaniu bagaży. Tutaj po prostu jest tak naprawdę prostokąt, prosta podłoga, która nie jest jakoś bardzo głęboka, ale nie jest też płytka.
Tak.
Jest naprawdę fajne miejsce.
Na plus jest dość niski próg załadunku i fajna chromowana ochronna listwa, żeby walizką nie obić sobie tutaj progu. Jedziemy na rundkę z czwórką, jest z nami Daniel, właściciel samochodu.
Siema, siema, witajcie.
No i zobaczymy, jak to cudo jeździ. Coś się tu psuło, czy bezawaryjnie śmiga?
Miałem w pewnym momencie po zimie, szczególnie jak troszkę sobie pozwoliłem tu i tam, to się okazało, że miałem lekko skorodowane mocowanie amortyzatora z tyłu, przez co lekko puściło. No i musiałem wymienić, a potem przez co, jak już wymieniłem, to się okazało, że jeszcze musiałem amortyzatory wymienić, bo po prostu całe się rozleciało, jak już tamto odpadło, no to już musiałem jeszcze zainwestować w zawieszenie, więc takich poważniejszych, no to było to wszystko.
Mhm.
A tak to no to jakiś czas temu wymieniłem trójnik razem z moim kolegą Sebastianem Rekiem, trójnik przepustnicy razem z zaworami DV. To się okazało, że lekko troszkę oleju tam się zebrał, bo to już jakiś czas na tym jeździłem niestety, bo nie miałem chwilowo jak tego wymienić.
Ale już jest zrobione, więc mam nadzieję, że już tylko niech służy, oby jak najdłużej i żeby tylko moc wzrastała.
Bardzo, bardzo mi się, szczerze mówiąc, podobają w tym Audi fotele. To znaczy, no tył tutaj nie ma czym się zachwycać. Natomiast te fotele z przodu są bardzo, bardzo wygodne.
Tak.
Jak siedziałem z przodu i trochę się tak próbowałem gibać w tym fotelu, to rzeczywiście bardzo fajnie on trzyma.
Tak, tutaj mamy takie boczki naprawdę wyżłobione. Trzymanie boczne jest bardzo dobre. Można powiedzieć takie, że nawet półkubełkowe fotele.
No trzeba przyznać, że fajnie trzymają, jeśli chodzi na zakrętach, to nie musimy się bać, że wypadniemy z samochodu.
O. No. Tak właśnie S4 przyspiesza, naprawdę fajne robi to wrażenie. Wciska nawet fotel, a na pewno jeszcze można było ją docisnąć, więc naprawdę rezerwa mocy jest, przyspieszenie jest bardzo fajne, przyjemne. No i przy tej mocy auto wbrew pozorom wcale tak dużo nie pali, około pomiędzy 10 przy takiej bardzo spokojnej jeździe, a przy takiej normalnej z 15 litrów, więc naprawdę tragedii nie ma.
Tak, w ogóle ten samochód swoją, znaczy ten silnik tak naprawdę swoją maksymalną moc osiąga przy zaraz za 5,5 tysiąca mi obrotów, to znaczy 5600. O właśnie.
O, możemy słyszeć, jak się turbo załącza, podwójne turbo.
Tak, no i oczywiście VK, czyli wysoki moment, bo momentu mamy 400 Nm.
W planach jest 5.
Jak nie lekko ponad, byłoby miło.
Bardzo fajny dźwięk, V6, no i napęd quattro, dzięki czemu przyczepności nie zrywa. Pełną moc możemy wykorzystać bez jakiegokolwiek poślizgu kół. Bokiem nie polatamy, ale przyczepność jest świetna.
Coś za coś.
Coś za coś.
Tak, i mimo tego, że tłumik mamy przerobiony, znaczy układ wydechowy mamy lekko przerobiony, to w środku nie jest aż tak głośno. Samochód bardzo fajnie brzmi, ale jest bardzo, bardzo fajnie wytłumiony i jest to po prostu czysta przyjemność słuchać tego bulgotu.
Orientujesz się, po ile one chodzą? Bo ja patrzyłem na Otomoto, jedna jest tylko wystawiona za jakieś tam 45 tysięcy.
Znaczy powiem tak, co do S4 to na pewno trzeba liczyć z tym, że jeśli no nie kupimy konkretnej sztuki za 20 czy 19 tysięcy. Ja osobiście mam ten samochód, on został sprowadzony ze Szwajcarii, sprowadziliśmy. Koszt był 20, to fakt akurat kupiłem, ale łącznie faktury mam już też na niecałe 20, więc naprawdę, żeby ten samochód jeździł, To trzeba przynajmniej no dychę mieć, żeby już naprawdę tak fajnie auto, żeby być pewnym wszystkiego, że się nic nie stanie, nic się nie zrobi. To akurat z mojego doświadczenia tak mam. I dziwię się ludziom, którzy na przykład jak chcą kupić, a ktoś wystawi za 25 powiedzmy serię, czy lekko ponad, to że upadł na głowę, jak w ogóle można takie pieniądze dać. Tylko według mnie, jeśli ktoś już ceni swoją tą serię, bo to już, no nie oszukujmy się, jest powoli kultowy samochód. To nie jest zwykły 1.8 turbo, czy tam 1.9 TDI, tylko to już jest S, zupełnie inny segment. Więc trzeba przyznać, że jeśli ktoś już ceni samochód na takie pieniądze 25, to znaczy, że ten samochód po prostu będzie nam działał, a nie będziemy musieli co chwilę dokładać pieniędzy. My mieliśmy akurat tutaj w tym samochodzie tak, że po prostu jak już kupiliśmy, to wrzuciliśmy jakąś tam część pieniędzy w to, żeby można było sobie beztrosko jeździć i nie martwić się, że nie wrócimy. No i przy okazji szaleć, no bo tym samochodem jest ciężko powoli jeździć. Naprawdę, jeszcze jak ktoś tam lekko podkusi spod świateł, czy już widzimy, że ktoś lata między samochodami, to od razu się świr załącza, no to jak ty, to i ja. Tak samo, zgadza się, no tak samo jak z chłopakami mamy, to już jak jeden, jak jedziemy normalnie, to jedziemy normalnie, ale jak już któryś z nas wciśnie, no to już każdemu się głupawka włącza, no i to już jest cały czas potem wciskanie.
Jest potencjał, to kusi.
Czuć, no to ciężko, żeby to nie kusiło, no to jest piękny samochód, no. Oczywiście klocki się już razem z tarczami zagrzały. Więc mają tak, że jak są normalnie, to ale mam akurat klocki hamulcowe Brembo, więc po prostu zaczynają piszczeć przy danych temperaturach.
No.
Szczególnie przy takim ostrzejszym jeżdżeniu.
Jeszcze dzisiaj gorąco jest to w ogóle.
Zgadza się. To widać. <laughs>
Także tak wyglądają nasze wrażenia z jazdy S4.
Dokładnie. Cenowo, tak jak mówiliśmy, około 25 tysięcy. No wiadomo, na takie aucie się nie oszczędza, tego auta się nie kupuje ze względu na to, żeby to było auto ekonomiczne. Ono ma dawać frajdę z jazdy i właśnie taką frajdę daje. A przy okazji kombi, więc na wakacje można też się spakować.
Zgadza się. Co najważniejsze, wprost razem z wielkością obrotów, tym większy uśmiech w tym samochodzie.
Dokładnie, właśnie po to takie samochody kupujemy. Więc my na dzisiaj się będziemy już z Wami żegnać z pokładu S4.
Tak jest. Ja jestem Maciek.
Ja jestem Kuba. Zapraszamy na naszego Facebooka, na Instagrama, do subskrypcji oraz do udostępniania nam swoich samochodów. Jeśli jesteście z Warszawy bądź okolic i chcecie, aby Wasz samochód wystąpił w naszym programie, piszcie do nas na maila podanego gdzieś tutaj.
Odzywajcie się do chłopaków, bo naprawdę robią kawał fajnej roboty.
Do zobaczenia. Cześć.
Cześć.